Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś gościmy w Żabnie na przepięknym rynku. Mam nadzieję, że będzie nas słychać, bo ruch samochodów jest tutaj ogromny, no ale do tego też się odniesiemy w naszej rozmowie. Państwa i moim gościem jest burmistrz Żabna, pan Tomasz Kijowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ja tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do kilku rzeczy. Przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Okej, panie burmistrzu, jest już pan kilka miesięcy burmistrzem. Te pierwsze trupy z szafy już powypadały?
Nie, chyba trupów nie było. Co prawda ja jestem nowy na stanowisku, ale wszyscy pracownicy, którzy pracowali, są dalej. Sekretarz ten sam, skarbnik ten sam, kierownicy zostali ci sami. Dlatego jakby kontynuujemy to, co było robione. Były robione rzeczy dobrze, dlatego kontynuujemy te rzeczy i wchodzimy w nowe inwestycje, w nowe programy, w nowe jakieś zadania.
No ale tym takim trupem z szafy jest ta działka w Łęgu, która wam spadła na głowę, ponad 4 miliony złotych.
O tak.
Tam sytuacja wyglądała tak, że był przedsiębiorca, umarł i spadkobiercy nie chcieli przyjąć spadku w postaci działki, która była obciążona ponad 4-milionową hipoteką. No 4 miliony dziura w budżecie to jest kolosalna wyrwa.
Tam jest nawet 4,5 miliona.
A to by już o te grosze pół miliona się...
Najdziwniejsze jest to, że właśnie spadkobiercy jakby nie przyjęli tego spadku,
No jest normalne. Pan by przyjął?
ale inne działki, które by nie były obciążone hipoteką, przyjęli.
A pan by nie przyjął? No właśnie, nie?
Ja bym też nie przyjął.
To jest logiczne.
A nasze prawo jest takie, że nie ma bezdziedzicznych spadków. I my jako i dziedziczy, gmina ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. A że spadkodawca był zameldowany w Łęgu, także nam przypadło, to sąd jakby przyznał nam ten spadek. Momentalnie 2 godziny później komornik zwrócił się do banku o zablokowanie naszych kont. Także błyskawicznie, czekał tylko na ten ruch i błyskawicznie zaczął komornik działać.
Jak wy, to było w drugą stronę, jak wy byście mieli od kogoś pieniądze dostać, to tak szybko by nie poszło.
Pewnie nie, no ale no co zrobić? No takie jest prawodawstwo w naszym kraju. Od 2019 roku samorządowcy zwracają się o zmianę tego przepisu, nie udało się jeszcze.
Panie burmistrzu, właśnie wspomniałem o tym ruchu tutaj w centrum Żabna i remedium na niego, na ten ruch ma być Obwodnica Żabna, o której mówi się od wielu, wielu lat. Jesteście już chyba po konsultacjach społecznych, tam chyba 200 wniosków wpłynęło. W ogóle będziecie je brać pod uwagę, czy po prostu robimy, no bo jest jednak mimo wszystko palący problem.
Tak, palący jest problem, bo ruch wzmógł się, tutaj bardzo się wzmógł ruch na naszych ulicach, a jeszcze się wzmoży tym bardziej, gdy zostanie oddana obwodnica Hubenic, czyli to jest miejscowość obok mostu na Borusowej. I jeżeli tam zostanie oddana ta obwodnica, ruszy ruch samochodów, tirów i autobusów. Także ten ruch jeszcze wzrośnie. Jesteśmy po konsultacjach. Teraz jednostka, która projektowała tę koncepcję przebiegu oraz tutaj mamy zespół w urzędzie, analizują te konsultacje, wszystkie te opinie i wnioski, które wpływały i po jakimś czasie ja będę musiał wydać decyzję, czy przystępujemy do obwodnicy, do budowy obwodnicy, czy nie przystępujemy.
No ale będzie się pan sugerował tak naprawdę, zawsze realizacja takiej dużej inwestycji ciągnie za sobą opór społeczny. Widzimy to chociażby nawet teraz, jak była powódź, wracamy do 2019 roku, kiedy mieszkańcy terenów, które teraz zalało, protestowali przeciwko budowie zbiorników i teraz wyciągają ręce po to, żeby im państwo dało pieniądze na to, żeby stanąć od nowa na nogi. Czy w sytuacji, kiedy mówimy o obwodnicy Żabna, kiedy widzimy, że ten ruch, nieważne, czy to jest poniedziałek rano, czy środa po południu, ten ruch jest bardzo duży. Czy właśnie większym interesem społecznym nie jest to, żeby mimo tych kilku protestów, bo tam jak pamiętam przebieg, to tam jest kwestia wyburzenia chyba jednej stodoły, jednego domu, no to aha, no to jeszcze lepiej.
Tak. Nie, do domu żadnego nie burzymy. Burzymy taką pierwotnie wybudowany budynek jako pieczarkarnię, ale on 30 lat nie jest używany, także jest taki w miarę bezkolizyjny.
No to nam nie ma się co chyba, panie burmistrzu, zastanawiać.
No, trzeba rozpatrzyć wszystkie wnioski i opinie, a wydać trzeba decyzję w interesie ogółu. Interes ogółu jest, no, przeanalizujemy to, większość jest za budową obwodnicy, to oczywiście zdecydowana większość. Są osoby, które protestują, no ale no, podejmujemy decyzję, czas mam jeszcze 2-3 tygodnie.
Jak wszędzie.
Ja mieszkam 100 metrów stąd, widzę, jak ten ruch jest wzmożony, jak on z dnia na dzień rośnie i no, ten ruch jest już, teraz już rozpoczyna o 3 w nocy, bo te tiry, które uciekają, <laughs> a kończy się o 11, także jest kilka godzin przerwy.
A kończy się o drugiej. <laughs>
No, na pewno jest to poważny problem, z którym się musimy uporać. Jest potem kwestia jeszcze zdobycia pieniążków na tę obwodnicę. Ja mówię zawsze tak, bo są głosy, które mówią, czy zastanawiać się, czy robić, czy nie robić. Trzeba mówić całą prawdę, jak to wszystko wygląda. Mianowicie prawda jest taka, że myśmy wystąpili, te koncepcje zostały utworzone parę lat temu. <clears throat> Ponad 2 lata temu pani burmistrz wystąpiła o Uzgodnienia środowiskowe do tej koncepcji, która dostała. I dostaliśmy na tą koncepcję zgodę. Jeżeli my będziemy chcieli występować, zmienić coś, to my musimy od nowa występować o zgodę. Jeżeli będziemy chcieli zbierać coś w jakimś przebiegu, coś zmieniać tą obwodnicę w innych kierunkach, ale to musimy od nowa uzyskać pieniądze na koncepcję.
To wszystko od nowa.
Zarząd Dróg Wojewódzkich na takie pieniędzy nie da, bo ta koncepcja kosztowała mnóstwo pieniędzy. Tam były trzy przebiegi, jeden oczywiście był od początku nie brany pod uwagę, ale by trzeba było od nowa robić koncepcję, potem od nowa uzgodnienia środowiskowe. Wypadamy z perspektywy budżetowej na te lata, to następna możliwość, ja nie mówię, że możliwość starania się, to są lata 34, 36, 38, to są odległe lata, to są.
Tak, tak, tak. To skończycie, skończyli, co to ciekawego jedzie? O, fajny traktor. Skończylibyście z tą obwodnicą, tak jak w Tarnowie, gdzie od 20 lat próbują różne fikołki robić, żeby to zrobić i finalnie zawsze jest ten jeden problem, że miasta na to nie stać. Was też nie stać, więc jeżeli pojawia się tylko jakieś źródło finansowania, możliwość realizacji tej inwestycji, to musicie z niej korzystać. Kolejny palący problem to Dunajec. Tam macie od premiera Kosiniaka-Kamysza 3 miliony złotych na zabezpieczenie koryta rzeki na wysokości Niedomic.
Nie do mnie.
Panie burmistrzu, te 3 miliony złotych, patrząc na cenę realizacji inwestycji, to jakieś chyba drobne, to nie wiem, co możecie zabezpieczyć. Kilka worków z piaskiem położyć.
Nie, jest w ogóle Dunajec jest niebezpieczny od Bobrownik, czyli od granic naszej gminy do Trzyżowa, to jest miejscowość za Niecieczą. I tam ucieka z koryta ten Dunajec i na zabezpieczenie całego tego odcinka jest potrzebne 20 milionów złotych. Ale najbardziej niebezpieczny, taki newralgiczny problem to jest właśnie w Niedomicach, Żabno-Niedomice po drugiej stronie Biskupice Radłowskie.
Byłem tam właśnie kiedyś na wycieczce rowerowej i widziałem to, jak tam już coraz bliżej ta skarpa sięga już domostw. Mi ten lasek się skończy.
Monitorują to właśnie mieszkańcy Niedomic, pani sołtys Niedomic, pani Sylwia Kijowska i badają od stycznia dokładnie. Od stycznia koryto przesunęło się niebezpiecznie aż o 30 metrów. O 30 metrów w takim tempie to jest bardzo niebezpieczne.
W takim tempie to jest porażające.
A zbliża się do wału, a koło tego wału idzie wysokoprężna rura ze sprężonym gazem. Także tam jest wiele niebezpiecznych rzeczy, którymi trzeba się już zająć. Ja miałem rozmowę z panem Krzysztofem Klęczarem, wojewodą, który obiecał pomóc, ale rozmawialiśmy też z panem, udało się zorganizować spotkanie z panem Kosiniakiem-Kamyszem, z wicepremierem. Obiecali nam, że nam pomogą. Tak się nieszczęśliwie złożyło, że myśmy tę rozmowę odbyli w czwartek, a w sobotę ta nieszczęsna powódź. Także teraz premier jest zajęty innymi rzeczami, ale jak tylko się troszkę unormuje, to się przypomnimy zaraz, że
I też tak, tylko że może być problem z racji tego, że teraz z racji tego, że ta powódź wystąpiła na tam na południu, no to może być ryzyko, że wszystkie siły i środki będą akurat tam skierowane i te wszystkie inwestycje wodne, że się tak wyrażę, mogą być troszeczkę odsunięte w czasie, bo wam się jeszcze nic nie stało.
Jest nadzieja taka,
Tu jest problem.
że w czwartek wicepremier powiedział, że te pieniądze już są zabezpieczone i już były w Wodach Polskich, także jakby były w Wodach Polskich, w Małopolskich, to może one już tam są, na kupce czekają na nas. Ja liczę na to i mam taką nadzieję, że
Kolejną inwestycją, która jest realizowana w gminie Żabno, jest SIM, czyli Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Chcecie wybudować ponad 30 domków, 36 mieszkań.
36 minut.
Małe te mieszkania, klitki trochę, tak jak posłyszałem, jak czytałem na ten temat, no to nawet kiedyś pan wypowiadał się publicznie, że no takie większe mieszkanie to około 65 metrów, to są dwa pokoje, salon i dziękuję.
5 metrów.
Przy założeniu, że to ma być dla młodych rodzin, które powinny się osiedlać tutaj w Żabnie, to za chwilę będą musieć mimo wszystko szukać czegoś kolejnego.
Znaczy tak, ta inicjatywa SIM-ów to jest taka inicjatywa mieszkań pod wynajem. I one są właśnie tak z opcją dojścia do własności, albo wychodzimy z tego SIM-u, odbierając ten pierwszy wkład i budujemy sobie mieszkanie, albo kupujemy własnościowe.
Tak, opcją dojścia do własności.
No, myśmy ankietę, wczoraj żeśmy zakończyli tę ankietę i mieszkańcy się właśnie wypowiadali, jakie by te mieszkania chcieli. To większość była za takimi mieszkaniami 50-60 metrów. Parę osób chciało większe, dlatego robimy takie większe pod 70, no tam 66, 7 metrów, 4 takie mieszkania i 4 mniejsze z kolei. Ale mamy bardzo ładną okolicę. Mamy las z jednej, z drugiej strony, mamy takie mieszkania, jak to mówi projektant, w wersji premium, bo to nie jest to blok, tylko są szeregowce. Szeregówka fajna, w fajnym miejscu.
Wy jesteście SIM Małopolska czy SIM Tarnów?
SIM Tarnów tutaj.
SIM Tarnów, czyli ta druga inicjatywa.
SIM Tarnów, tak. I my jesteśmy tutaj właśnie, no jakby teraz szukamy chętnych na te mieszkania, te 36.
No właśnie, jakie jest zainteresowanie? Czyli bo 30...
Znaczy myśmy jeszcze nie ogłosili tego naboru, na razie, ale 20 parę osób wzięło udział w ankiecie, gdzie, znaczy takich, których opowiadało się, jakie mieszkanie by ich interesowało.
Ale mieliście rozpytanie na pewno.
Oprócz tego były mnie osób parę w urzędzie też pytali o wynajem mieszkań, jak im przedstawiłem propozycję, to byli bardzo zainteresowani, bo co trzeba wziąć pod uwagę, że będą to mieszkania do wejścia. One będą już wyposażone, one będą wyposażone nie w takim stanie deweloperskim, tylko wyższym.
Że nie będzie trzeba ścian szpachlować, malować i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale na przykład będzie też będą 4 wersje wykończenia, powiedzmy w płytkach i każdy sobie będzie mógł wybrać jedną wersję wykończenia, ale będą już panele, także meble, tak, meble tylko i wchodzimy Bo tak na wynajem, na wykończenie mieszkania też trzeba pewnie dzisiaj ze 100 tysięcy złotych.
Z gratami wchodzić.
Myślę, że tak lekko.
I to tak leciutko, leciutko, leciutko.
Tak.
Przy założeniu jeszcze dokupienia, jesteśmy goli i wesoli, musimy sobie kupić jeszcze, nie wiem, pralka, suszarka, zmywarka, lodówka i tak dalej.
Wszystko kosztuje, dodatkowe pieniądze.
To dokładnie, tu 10, tu 5, tu 2000 i nagle stówki nie ma.
Tak. I nagle się robi kwota
Dokładnie. Panie burmistrzu, jak wszędzie w urzędach gminy trwa gorączkowy okres w postaci konstruowania budżetu na przyszły rok.
budżetu.
Jaki będzie ten przyszłoroczny budżet? To będzie budżet spowolnienia, kiedy zaciskamy pasa, spłacamy stare długi, czy jednak, jak to zawsze mówię, nieustanny rozwój?
Nie, nie będziemy, chcemy się rozwijać, no chcemy działać. Pewnie, że mamy tam swoje obciążenia w budżecie. My bardzo dużo dopłacamy do oświaty. Do oświaty dopłacamy duże pieniążki.
Zamknąć wszystkie szkoły, niech leżą gdzieś indziej. Proste.
No, nie chodzi o to, ale mamy szkoły wyremontowane. Zostały nam jeszcze 3-4 takie podremonty plus przedszkola, żłobki, fajnie to działa. Będziemy się chcieli rozwijać. Ja, tak jak mówię od początku, chciałbym postawić taki równomierny rozwój, żeby każda wieś, każda miejscowość miała coś dla siebie.
Coś miała z tego tortu.
Ja mówię, jeżeli w tym roku się nie załapiesz na jakąś tam pulę, to za 2 lata dostaniesz 2 razy większą pulę albo za 3 lata 3 razy większą pulę. Jeżeli jest potrzeba w miejscowości jakiejś konkretnej, dużej inwestycji, to zrobimy taką dużą inwestycję, ale rzadziej. A jeżeli ktoś chce mniejsze, to robimy mniejsze. Dużo robimy takich teraz przy domach ludowych remontów, takich altanek rekreacyjnych, takich urządzeń. Także w tym idziemy, ale również myślimy o poważniejszych rzeczach.
Być może, panie burmistrzu, idealnym rozwiązaniem byłaby taka mapa drogowa, jeżeli chodzi o samorząd. Wiadomo, wieloletnia prognoza finansowa to jest coś, co nikt nie czyta, tylko wy się tym podniecacie i skarbnik gminy, ale generalnie, jeżeli dana społeczność wie, to co pan mówi, że w tym roku nie będziemy tego robić, ale już mamy to w głowie, trzymajcie mnie za słowo, że w przyszłym roku wykonamy u was to i to. Jeżeli w perspektywie kadencji wszystkie gminy, te 20, nie wszystkie gminy, wszystkie miejscowości, wszystkie 20 miejscowości w waszej gminie będą wiedzieć, że nie w tym, tylko w 2006, 2007, 2005 będzie coś realizowane, to jest większy spokój społeczny i wtedy nie ma pan kolejek tutaj w urzędzie gminy, że kiedy.
20. Tak. Ale ja się tak umawiałem, jak jeździłem na spotkania takie jeszcze przedwyborcze, to mówiłem, że tak chcemy to planować, nie chcemy nikogo pomijać. Ja mówię, tak samo ważny jest mieszkaniec, który mieszka 100 metrów od urzędu gminy, jak i ten, który mieszka 35 km od urzędu gminy. Każdy płaci podatki, każdemu się należy. Proporcjonalnie do liczby mieszkańców mniej więcej, plus środki, o które się będziemy starać zewnętrzne i chcemy tak inwestować w poszczególne miejscowości. I w co będziemy inwestować, będą decydować rady sołeckie, sołtysi, radni. My mamy tak, tak, mamy taką komisję infrastruktury.
No bo w końcu to są pieniądze mieszkańców.
do której notabene dziwne, bo należą wszyscy radni. Jak zawsze jest po paru radnych, którzy komisjach, które należą wszyscy radni i oni planują jakby kolejność na przykład remontów dróg, czy modernizacji, czy budowy nowych dróg. Także myślę, że my tak tutaj, muszę powiedzieć, że tak, mamy bardzo spokojną pracę w Radzie, taką merytoryczną, nie ma żadnych przepychanek, ale robimy wszystko z otwartą przyłbicą, mówimy, co krok po kroku będziemy robić, na co będziemy stawiać, z czego rezygnujemy. Myślę, że na razie się układa bardzo dobrze współpraca, ale tak jak mówię, no, robimy to transparentnie.
Panie burmistrzu, pytanie na koniec, czy Ekstraklasa wróci do gminy Żabno? Wydaje się, że wszystko jest na najlepszej drodze. Jaka to po prostu jest też tak, jakby ktoś nie zna tych realiów, jak musi to brzmieć fantastycznie, w ogóle nieprawdopodobnie, że rozmawiam sobie z burmistrzem małej, małej gminy w powiecie tarnowskim i pytam go, czy piłkarska Ekstraklasa wróci tutaj <laughs> do Żabna.
Jak piłkarska ekstraklasa zawita do Niecieczy albo już zawitała parę razy, to tu przed meczami jest pełny parking samochodów z Wrocławia, z Zabrza i tak dalej, i tak ludzie chodzą, zwiedzają, szukają restauracji, żeby coś zjeść. Także nie są to tacy kibice, którzy przyjeżdżają tylko na mecz i jadą, tylko zatrzymują się wcześniej, zwiedzają.
No jak ktoś jedzie pół Polski,
Tak, także jest taka, można powiedzieć, turystyka, znaczy taka kibicowanie, ale łączone z turystyką.
kibicowska.
Bardzo duży.
No sam jak byłem na meczu Rapid Wiedeń, Wisła Kraków, no to wiadomo, że nie pojechałem bezpośrednio na mecz, tylko byłem tam 5 godzin wcześniej, żeby jakieś tam piwko wypić, pizzę zjeść, jakąś tam na żeberka pójść i tak dalej.
Podychać tym Wiedniem, austriackim powietrzem.
Austriackim powietrzem, dokładnie. Nie?
No liczymy na to, że tak, ja jestem kibicem, oczywiście jestem kibicem Termaliki, ale jestem kibicem Żabna, jestem kibicem Unii Tarnów, bo byłem związany z Unią Tarnów przecież lata, także jestem w ogóle kibicem piłkarskim, ale kibicem sportowym. Życzę Termalice wszystkiego najlepszego, bo jest to niesamowity, że tak powiem, taki kop reklamowy dla gminy, dla miejscowości, dla klubu, dla właściciela, dla firmy, to naprawdę jest bardzo duże zainteresowanie, przekłada się to na wiele, wiele aspektów. Mamy też niedaleko od nas, bodajże 10 km stąd też mamy Ekstraklasę, tylko już w innej gminie. Mamy tutaj klub UKS Villa Verde Olesno, który ma Ekstraklasę w tenisie stołowym. Jeżeli ktoś z Państwa się interesuje, zapraszam na mecze. No mecze są przepiękne, niewiarygodne. Poziom Ekstraklasy na żywo to jest coś niesamowitego. Tym bardziej, że w każdym zespole ekstraklasowym występuje jeden albo dwóch Azjatów. To jest poziom, światowy poziom. Zapraszam, jeżeli ktoś się interesuje dyscypliną sportu, to taką reklamę robię mojemu koledze, który jest właścicielem tego klubu i założycielem, ale naprawdę też. Także mamy niedaleko Ekstraklasę jedną, a tu życzylibyśmy sobie, żeby była Ekstraklasa druga.
Opatrzność nam każe zakończyć wywiad bijąc dzwony, no to i lepszej puenty być nie może. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów był pan Tomasz Kijowski, burmistrz Żabna. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A ja tradycyjnie zachęcam na koniec Państwa do kilku rzeczy. Przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dodawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie tego materiału. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek programu Cafe Tarnów.